Siemaneczko widzowie, z tej strony Krystian. Zapraszam was na kolejny filmik. Eee, pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę. Eee, jeżeli jesteście nowi, wracacie na ten kanał, serdecznie zachęcam do zostawienia subskrypcji. Dzisiaj e, jesteśmy na, na Badzior. Jak możecie zauważyć, e, wróciła stara sceneria. Dzisiaj w końcu podłączyłem wszystko do swojego peceta, żeby na jutrzejszy stream się przygotować i takie przypomnienie, jutrzejszy stream się... Mm, jutrzejszy, w sumie dzisiejszy, bo nagrywam ten filmik w, o drugiej trzydzieści dziewięć w nocy, także y, dzisiejszy stream będzie w późniejszych godzinach y, popołudniowych, y, z tego względu, że zostało mi jeszcze tam parę rzeczy y, do złożenia w, w salonie i mój tato jeszcze do mnie przyjedzie, żeby pomóc mi to, pomóc mi to złożyć. Także jutro w godzinach takich późniejszych popołudniowych, wydaje mi się jakaś szesnasta siedemnasta, powinniśmy się odpalić z, jak-, z jakimś streamkiem, żeby sobie coś poklikać. A tym, ten film chciałbym mm, przeistoczyć bardziej w takie Q and A. Jak dobrze wiecie, chyba na tym kanale ani razu nie wystąpiło takie coś jak Q and A. A jest bardzo duże pra-, prawdopodobieństwo, że wiele pytań może, może wam się nasuwać, które byście chcieli mi zadać. Także jak najbardziej w komentarzach możecie mm, takowe, czekajcie, tylko to sobie wyciszę. Jak najbardziej takowe możecie zadawać w, w komentarzach. Ja oczywiście nagram sobie osobny filmik do tego, możecie pytać się dosłownie o wszystko. Mogą być to pytania wygodne, jak i niewygodne. Będziemy odpowiadać na wszystko, tak jak mówię. Także serdecznie zachęcam do zostawienia pytań w, w komentarzach. Tak jak mówię, na wszystkie będziemy sobie na spokojnie w następnym filmie po prostu odpowiadali. No i tak jak mówię, jutro, nie wiem, w sumie nawet jeszcze nie wiem, z czego streama sobie zrobimy, ale tak jak mówiłem ostatnio, miałem ochotę, żeby poklikać sobie w sumie w God of War'a, także wydaje mi się, że chyba zaczniemy sobie od nowa przechodzić God of War'a e, i będziemy sobie go kontynuować na streamkach. Ogólnie też chodzi mi po głowie pomysł, żeby może wprowadzić jakąś nową serię na kanale i to również moglibyście w sekcji komentarzy e, napisać, co byście chcieli na kanale zobaczyć. E, jako że, no tak jak mówiłem wcześniej i się pewnie powtórzę, że Margonem będzie troszeczkę zbaczało na, na drugi plan, jeżeli chodzi o gameplay, to chciałbym po prostu wdrożyć jakąś, jakąś serię, może jest takie coś, co byście chcieli zobaczyć, że nagrywam, to możecie rzucać jakieś, jakieś pomysły, możecie rzucać w komentarzach, jeżeli chodzi o jakieś, nie wiem, inne gry. Możecie też wypisywać, jakich gości byście chcieli zobaczyć w, Czekajcie, czy ja mam wytrych? A, mam. E, możecie pisać też w sekcji komentarzy, e, jaką osobę do podcastu byście chcieli zobaczyć e, na następnych podcastach, e, ponieważ no, one też w końcu, jakby nie było, wrócą. E, także was serdecznie też zachęcam do, do rzucania mm, propozycji i jak i do pisania pytań. E, no i co? To by było w sumie to na tyle. Tak szybko informacyjnie chciałem zarzucić, zarzucić wam filmik, żebyście mieli na rano. E, widzimy się już dzisiaj e, na streamku. Tak jak mówię, godzina, nie wiem, nie chcę podawać dokładnej godziny, ale będą to późniejsze godziny popołudniowe. E, stream, nie wiem ile będzie trwał, dopóki nam się nie znudzi, ale na pewno bym sobie chciał właśnie w tego God of War'a poklikać. Może mam jakieś FUT Champions, chyba że FUT Champions mam do skończenia, także może jakieś szybkie FUT Champions sobie odpierdolimy. Mm, I wydaje mi się, że będzie spoko taki streamek na powrót, żeby sobie trochę poklikać i, i pogadać. Także widzimy się dzisiaj. E, trzymajcie się widzowie i do zobaczenia potem. Nie.